Toruń Stare Miasto. Toruńskie Stare Miasto jest jednym z najpiękniejszych i najlepiej zachowanych średniowiecznych miast w Polsce. Zapraszam na fakty, które mogą Cię zaskoczyć. Toruń ma ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, co sprawia, że jest jednym z większych miast w północnej Polsce, ale nadal zachowuje kameralny charakter. Ponad dwadzieścia siedem procent powierzchni Torunia stanowi teren zielony, w tym liczne parki, skwery oraz bulwar nad Wisłą, co czyni miasto jednym z bardziej zielonych w Polsce. Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu kształci rocznie ponad dwadzieścia tysięcy studentów, co czyni go jednym z najważniejszych ośrodków akademickich w regionie. Mostem Zakochanych jest nazywany przez mieszkańców toruński most imieniem Józefa Piłsudskiego, ponieważ młode pary zawieszają na nim kłódki, symbolicznie zabezpieczając swoją miłość, uniemożliwiając jej odkluczenie czy rozdzielenie przez kogokolwiek. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Toruń odwiedziło ponad dwa miliony turystów, co potwierdza rosnącą popularność miasta jako celu turystycznego, szczególnie ze względu na jego zabytki i piernikową tradycję. Wskaźnik bezrobocia w Toruniu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniósł około trzech procent, co jest jednym z najniższych poziomów w Polsce, świadcząc o dobrej kondycji lokalnego rynku pracy. Toruń jest jednym z niewielu miast w Polsce, które w pełni zachowały gotycki charakter. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Stare Miasto zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Wiele osób kojarzy Krzywą Wieżę z Pisą we włoskiej Pizie, ale Krzywa Wieża w Toruniu jest starsza o sto dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Jest efektem niestabilnego podłoża, na którym została wzniesiona, a jej nachylenie wynosi aż półtora metra.
Pomnik Mikołaja Kopernika na rynku staromiejskim, odsłonięty w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku, jest jednym z pierwszych na świecie pomników poświęconych temu wybitnemu toruńskiemu astronomowi. Położony w samym centrum Starówki, ratusz Staromiejski jest jednym z najważniejszych budynków w Toruniu, ale pierwotnie nie był ratuszem. Był siedzibą Rady Miejskiej, ośrodkiem sądowym i administracyjnym. Na jego wieży znajdują się dzwony ogłaszające ważne wydarzenia. Cegły toruńskie mają charakterystyczny czerwony kolor i są często używane do budowy zabytków. Te wykorzystywane w średniowieczu miały różne wymiary w zależności od kształtu i funkcji budynku. Zaledwie jedna trzecia powierzchni toruńskiej starówki jest oryginalna. Reszta została odbudowana po zniszczeniach drugiej wojny światowej. W wielu kamienicach Starego Miasta znajdują się piwnice, które zachowały średniowieczny charakter. Można je zwiedzać, a niektóre z nich to obecnie restauracje serwujące dania oparte na dawnych recepturach. Stary Toruń miał czternaście bram miejskich, z których tylko trzy, brama mostowa, brama klasztorna i brama żeglarska, przetrwały do dziś. Już w średniowiecznym Toruniu wypiekane były słynne pierniki, które do dziś stanowią atrakcję turystyczną, a początkowo sprzedawane były jako lekarstwa. Mikołaj Kopernik urodził się w Toruniu, ale dom, w którym mieszkał, nie zachował się do naszych czasów. Współczesny budynek w tym miejscu to dziewiętnastowieczna rekonstrukcja. Rynek Staromiejski jest jednym z najpiękniejszych w Polsce i nie ma tam jednego centralnego pomnika, co jest nietypowe, ponieważ w wielu miastach znajduje się jeden pomnik na rynku głównym. W Toruniu najsłynniejszym jest pomnik Mikołaja Kopernika, pełny tajemnic i historii, skrywający wiele ciekawostek, które mogą Cię zaskoczyć. Toruń Stare Miasto polecam.